Ci faszyści szybko się przebijają. Gdzie podziało się USA? Mówił tylko, że ma pomysł, a potem zniknął. Nie wiem, o co chodzi, ale wiem, że koniec jest bliski. Dobra, zmieniamy tę Francję na Francję faszystowską. Dziwne. USA jakoś dziwnie zniknęło. Wysłało tylko trochę wsparcia dla Francji, a potem cisza. W każdym razie trzeba to wykorzystać i zaatakować inne państwa. Belgia, Holandia i Luksemburg będą idealne. Teraz Dania. Faszyści szybko się rozrastają. Gdzie jest USA? Mam nadzieję, że nas nie porzuciło. Słowenia wojna. Nie dam się tak łatwo faszyście. No to teraz Czechy. Teraz ty, Polsko. O nie. Gdzie jest USA? Zostawiło was na zagładę faszystów. ZSRR. Witaj, Rzeszo. Co ty tu robisz? Przyszedłem do ciebie z powtórką z 1945. O nie, nie, tym razem nie przegram. Jesteś pewien? Mam nawet sojusznika, gotowego do pomocy. Nawet we dwóch nie dacie rady. To się okaże. Coś tej Warszawy nie da się odbić, ale trudno, atakujmy w głąb ZSRR. Czas uwolnić Francję. Ej, ja wy gdzie się pchać? Witam bardzo serdecznie. O nie, Hiszpanio, pomóż. A sam nie umiesz sobie poradzić, za daleko mam wojska, żeby ci teraz pomagać. No nie, ja wiedziałem, że to się tak skończy. Odbiliśmy całą Francję. Czas na atak w stronę Rzeszy. No nie, Rzeszo, ja wracam bronić tyły. Włochy stój. Kretyn. Sam zniszczę ciebie, a potem wszystkich na tym świecie. Czas na czwarty etap pod tytułem Polska. Zaczynamy. Włochy, Hiszpania i Portugalia wypchnięte z Afryki. Piąty etap skończony, czas na etap szósty, obronę Moskwy.
To co Rzeszo, tak jak za dawnych czasów. Moskwy nie zdobędziesz. Nigdy nie zdobędziesz Moskwy. Etap siódmy aneksja Niemiec. Pomyślna czas na etap ósmy. Wypchnięcie Rzeszy z Afryki. Etap ósmy zakończony. Etap dziewiąty pod tytułem Aneksja Włoch. Etap dziewiąty zakończony powodzeniem USA. Wspaniałe, teraz etap dziesiąty. Szwecja i zajęcie Berlina. A więc Rzeszo. Jak dawniej, prawda? Niestety. Przeszłości nie da się zmienić. To prawda. Żegnamy ponownie.